Jesteśmy w salonie Kia przy ulicy Lubelskiej. Miejsce mieszkańcom Olsztyna znane, ale właściciel może jeszcze nie do końca. Kim jest Grupa Plichta? Czym się zajmujecie?
Grupa Plichta jest największą grupą dealerską w Polsce Północnej. Zajmujemy się biznesem od wielu lat, jednakże w, w skali całego kraju jesteśmy w top trzy, jeśli chodzi o sprzedaż aut nowych, na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o sprzedaż aut używanych.
Jest to wasza pierwsza inwestycja w województwie warmińsko-mazurskim. Dlaczego zdecydowaliście się właśnie na Olsztyn?
Tak, to prawda, jest to pierwsza inwestycja tutaj w regionie. Zdecydowaliśmy się na Olsztyn, ponieważ wydaje nam się, że jest to naturalny kierunek rozwoju i dzięki inwestycji olsztyńskiej pozyskaliśmy do katalogu marek również markę Kia. Jesteśmy firmą z wieloletnim doświadczeniem i mamy pełną ofertę aut nowych, jak i używanych. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, ponieważ jesteśmy firmą ukierunkowaną na satysfakcję klienta.
Jeżeli chodzi o ofertę naszego salonu, posiadamy ją pełną, czyli od aut najmniejszych Kia Picanto, Kia Rio, po największe samochody, najbardziej prestiżowe, takie jak Sorento, jak E V sześć. No i cierpliwie czekamy na prezentację, dostępność modelu E V dziewięć.
W jaki sposób klienci mogą nabyć wasze samochody?
To wszystko zależy, czy mówimy o kliencie indywidualnym, czy firmie. Firma może wybrać formę leasingową. Jeżeli chodzi o klienta indywidualnego, tutaj pojawia się również kredyt, najem długoterminowy.
Stoimy koło najczęściej kupowanego samochodu w waszej gamie. Dlaczego Kia Sportage bije wszystkie rekordy?
Przede wszystkim jest to najchętniej wybierany S U V w Polsce, sprzedał się w ilości dwunastu tysięcy sztuk w ostatnim roku. Auto przyciąga długoletnią, siedmioletnią gwarancją oraz adekwatną jakością swojego wykonania do prezentowanej ceny. Na to powinni odpowiedzieć już sami klienci, których serdecznie zapraszamy do naszego salonu do odbycia jazdy testowej.
Salon Forda w Olsztynie oficjalnie stał się częścią grupy Plichta. Co to dokładnie oznacza?
W dobie ogromnej transformacji, którą w tej chwili mamy w motoryzacji, w ogóle generalnie w gospodarce, daje to nam szansę na rozwój marki w regionie, nowy obiekt, nowe możliwości, zarówno jeżeli chodzi o inwestycje, jak i sprzedaż samochodów.
Jakie samochody macie w swoim katalogu?
Tak jak wcześniej powiedziałem, ta transformacja z motoryzacji prowadzi do tego, że klienci odeszli już w tej chwili od takich tradycyjnych nadwozi samochodowych. W tej chwili nastąpił taki podział, że część klientów szuka samochodów typu S U V, czyli u nas Kuga, Puma i tutaj jakby mamy pełną gamę takich samochodów. Poza tym jest doba elektryfikacji. Tutaj nie tylko mówię o samochodach typowo bateryjnych, które też mamy, na przykład Mustang Mach-E, który w Polsce bije rekordy sprzedaży, ale też wszelkiego typu samochody, hybrydy, hybrydy typu plug-in czy miękkie hybrydy. Dodatkowo posiadamy też w swojej ofercie samochody dostawcze. Jesteśmy jednym z dealerów tak zwany Transit Centrum.
gdzie dzięki naszym specjalistom jesteśmy w stanie każdemu klientowi zaproponować odpowiedni produkt do jego profilu biznesu, tak żeby ten klient czuł się spokojnie i wiedział, że ten samochód jest odpowiedni dla niego.
Kupując samochód w salonie Forda, nie pozostajemy zostawieni sami sobie. Mamy tutaj serwis, który funkcjonuje i który naprawi nasze samochody.
Oczywiście mamy bardzo wykwalifikowaną i doświadczoną kadrę techników, y, która obsługuje te auta zarówno w trakcie trwania gwarancji, jak i również po niej. Nie boimy się żadnych wyzwań, naprawiamy zarówno auta spalinowe z silnikami benzynowymi, wysokoprężnymi, y, hybrydy czy elektryki. Również nie są dla nas wyzwaniem, ponieważ jesteśmy szkoleni w tym zakresie. Obsługujemy również auta dostawcze, podlegamy pod tranzyt centrum, także klienci, którzy użytkują auta dostawcze, naprawdę nie muszą się martwić o długie przestoje pojazdów w naszym serwisie.
Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam do naszego salonu w Olsztynie na ulicę Budowlaną siedem. Zapewniam, że dla każdego znajdziemy najlepsze rozwiązanie. Posiadamy w ofercie samochody nowe, używane, dostawcze, dlatego osoby prywatne, firmy, każdy coś znajdzie dla siebie.